Pływanie po zawietrznej stronie żagla. Pływanie po zawietrznej stronie żagla jest bardzo powszechną techniką we freestylu. Poza tym opanowanie jej pomaga znacząco przy nauce helitaka, trzysta sześćdziesiąt czy ducktaka. Istnieją trzy techniki, dzięki którym jesteście w stanie znaleźć się po zawietrznej stronie żagla. Technika numer jeden. Połowiczny helikopter bez przerzucania żagla. Zaczynamy podobnie jak w helitaku od mocnego ostrzenia. Musimy deskę ustawić minimum dziobem pod wiatr, a nawet przekroczyć linię wiatru. Zatem luzujemy żagiel, pochylamy go na prostych rękach do tyłu w kierunku rufy. Deska zaczyna ostrzyć. Możemy postawić przednią stopę przed masztem, ale nie musimy. Jeśli się na to zdecydujemy, to pamiętajmy, by potem cofnąć stopę za maszt, płynąc już po zawietrznej stronie. W linii wiatru ustawiamy ręce szerzej na bomie i pochylamy żagiel do przodu w stronę dziobu, tak aby wypełnił się wiatrem z drugiej strony. Żagiel pochylamy nie tylko w przód, ale również w stronę nawietrznej burty. Gdy już złapiemy wiatr z drugiej strony, deska zacznie obracać się w stronę nowego halsu. Aby nie wpaść do wody, będziemy znajdować się po zawietrznej stronie żagla, musimy trzymać ręce na bomie minimum na szerokość ciała i lekko położyć się na żaglu. Obydwie ręce powinny być wyprostowane. Im silniejszy wiatr, tym mocniej musimy wychylić się i położyć na pędniku. Ale wszystko z wyczuciem, bo jak za bardzo położycie się na żaglu, to wpadniecie razem z nim do wody. To samo się stanie, jeśli zbyt słabo położycie się na pędniku. Jeżeli wzrasta siła wiatru, należy mocniej dociskać żagiel ręką masztową. Płynąc po zawietrznej stronie, żagiel jest cały czas za nami, co pozwala żaglowi być otwartym. Płynąc w poprzek wiatru starajcie się mieć cały czas wyprostowane ręce. To pomaga reagować na szkwały. Płynąc po zawietrznej stronie możemy ostrzyć i odpadać. Zasady są takie same jak przy normalnym pływaniu, z tym, że teraz znajdujemy się po drugiej stronie żagla. Ostrzenie. Pochylamy żagiel do tyłu na rufę. Przy ostrzeniu pomaga spojrzenie w tył. Odpadanie. Pochylamy żagiel do przodu, prostujemy rękę masztową, patrzymy przed siebie w kierunku strony zawietrznej. Technika numer dwa. W trakcie płynięcia na halsie przechodzicie na zawietrzną stronę. Płyniecie na halsie w poprzek wiatru. Stawiacie przednią nogę przed masztem, przesuwacie rękę masztową do samego masztu i prostujecie ją. W tym samym momencie puszczacie żagiel ręką szotową. Krzyżujecie ręce, to znaczy ręką szotową chwytacie za bom z drugiej strony żagla. Ciężar ciała przenosicie na przednią nogę. Przeciągacie żagiel przed sobą, puszczacie bom ręką masztową. Dostawiacie tylną nogę przed maszt. Kontynuujecie przeciąganie żagla przed sobą w stronę wiatru.
Następuje zmiana stóp. Odstawiamy nową nogę na tył deski. Kładziemy tylną rękę na bom i cofamy przednią nogę za maszt. Patrzymy przed siebie. Kontrolujemy wzrokiem akwen. Aby nie wpaść do wody, będziemy znajdować się po zawietrznej stronie żagla, musimy trzymać ręce na bomie minimum na szerokość ciała i lekko położyć się na żaglu. Im silniejszy wiatr, tym mocniej musimy wychylić się i położyć na pędniku. Ale wszystko z wyczuciem. Ważne, aby poruszać się stopami blisko osi deski. Starajcie się nie spoglądać na stopy, obserwujcie akwen. Technika numer trzy. Trzecią, najbardziej zaawansowaną techniką jest wykonanie duck tucka. Ten manewr zasługuje na oddzielny film instruktażowy, dlatego w tym filmiku nie będziemy go omawiać. Teraz zobaczcie tylko, jak wygląda duck tuck. Chcąc z płynięcia po zawietrznej stronie żagla powrócić do normalnego płynięcia na halsie, mamy dwa rozwiązania. Pierwsze polega na wyostrzeniu aż do linii wiatru. Żagiel pochylamy maksymalnie do tyłu. W momencie, gdy znajdziemy się w linii wiatru, pochylamy żagiel do przodu, przenosimy ciężar ciała na tylną nogę, przednia noga pozostaje wyprostowana i mocno odpadamy. Druga technika polega na obrocie żagla nad dziobem deski, tak jak w helitaku, czyli ustawiamy maszt do pionu i tylną ręką wypychamy żagiel. Pozwalamy mu na obrót nad dziobem. Najczęstsze błędy. Patrzycie na sprzęt, a nie w kierunku płynięcia. Za słabo lub za mocno pochylacie się na żaglu, co może skończyć się wpadnięciem do wody. Za wąsko trzymacie ręce na bomie. Po przejściu na zawietrzną nie cofacie przedniej stopy za maszt. Trzymacie żagiel na ugiętych rękach. Nie reagujecie na szkwały poprzez odpowiednie obciążenie i pochylanie żagla. Przechodząc przed masztem na stronę zawietrzną, wykonujecie zbyt wiele małych kroków. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jakie są najczęstsze błędy we wszystkich omawianych przeze mnie manewrach windsurfingowych, kliknij w link znajdujący się pod filmem. Zostaniesz przeniesiony na dedykowaną stronę W W W, gdzie otrzymasz informację, jak ściągnąć darmowy e-book zatytułowany Omówienie błędów początkujących i zaawansowanych windsurferów, jak szybko i skutecznie stać się lepszym windsurferem. Jest masa błędów, które kursanci popełniają podczas nauki windsurfingu. Aby je wyeliminować i zrobić szybkie postępy, dobrze jest ćwiczyć pod okiem profesjonalnego instruktora. Na filmach pokazujemy, jak wykonywać manewry prawidłowo, ale na kursie szybko wykryjemy wasze błędy i je wyeliminujemy. Zapraszam na nasze wyjazdy, gdzie nauczymy was prawidłowo pływać na desce z żaglem. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę w górę i subskrybuj kanał. Będę również ogromnie wdzięczny, jeśli polecisz mój film swoim znajomym. Dziękuję i pozdrawiam. Krzysztof Lipiński, surfski kropka p l.